Siemanko, tutaj GumiakGaming wraz z Witraxem w pierwszym odcinku z Minecraft na PlayStation trzy. Eee, uuu.
Woody!
Ja. Nie! Nie! Goddammit.
Mhm.
Ej! Uhu! Fuck. Jak coś, to nie są cheaty.
Yeah!
Creeper?
Gdzie? Gdzie?
Tu.
Ej, tam jest zombiak obok. Ej, weź tam obok jest zombiak, patrz.
Ale się skrył. Nie wiem, czy to będzie widać na filmie. Nie no, chwila, widać.
No, chodź. No.
No, suń swój wielki łeb. Na chwilę. W grze.
Nie, patrz, nie bije mnie nawet. What? Stoję obok niego i nic. A ciebie bije.
A, ty szmato!
<laughs> Chyba cię nie lubią.
On jest popsuty. On jest popsuty. To szmato. Nie. Kurde, nie w dół. Dobra, chodź do tej i budujemy. Bo zaczęliśmy już właśnie... Powiem im. A, i poza tym, zaraz nam wyłączę flya. trzy, dwa, jeden.
Dobra, już wiem, gdzie jest moja wioska villagerów.
Dobra. Już wiesz?
No wiem, mam ją na mapie. Już.
Okej.
Już patrz, ile mapy odkryłem. Połowę, dolną, lewą, prawą część dolną całą.
Dobra, oprowadźmy ich. Y, tutaj będzie, tutaj jest taki korytarz, ale jeszcze... To ty y, będzie widać na twoim, y, na twojej połowie screena.
Mm.
Więc ty idź i pokaż tam, co tutaj mamy.
To jest wspaniały balkon. Widać stąd wszystko, co jest widoczne.
To jest jeden pokój. Taki.
Taki z widokiem na tutaj, jak, jak słońce zachodzi, to taki ładny widok jest.
No i tutaj będziemy robić takie pokoje jakby.
Zejście do piwnicy, rozwalając schody na górę.
Kurde.
Się nie uda.
Goddammit. Sprawdź, czy jest dobrze.
Dobrze.
O, no to już tutaj będę.
Mhm.
No chociaż tu.
Po co mam tam iść? Tu mogę tylko lawę wylać. Właśnie, pokoju.
Nie wylewaj mi tutaj lawy.
Nie bój się, nie bój.
A i tak ogólnie będę y, ostatnio y, miałem w planach nagrać dla was Q and A. Więc mam post na Facebooku mm, i będziecie po prostu mi tam pisać pytania, a ja na Q and A jeszcze mam w planach pozdrowić y, trzy koleżanki i jednego kolegę, ale to tylko na Q and A będzie.
What?
God damn it!
God damn it, co żeś ty zrobił?
Suwaj dupę.
Ty żeś rozwalił schody.
<laughs> Na mnie to.
Ja se kulturalnie idę, idę kulturalnie, a tu nagle w jakiejś dziurze jestem.
Ej, cicho, cicho! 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 Nic ci nie zrobiłem!
Dobra. Chociaż tutaj mi pomóż.
A tutaj oświetlam naszą chałupę zaniedbaną w ciemnościach.
This hotel! That's the hotel on the Minecraft.
Sofa! O, tutaj ja się kopałem? No,
Ja się tutaj kopałem. Bo ty to y, wolisz się zająć jakimiś y, pierdołami. Y, ale jeszcze y, powiedz mi, czy mam to wrzucić na Face'a czy na YouTube'a?
a bo ja wiem. Gdzie będzie lepiej.
No, to na Face'a. Fu, na YouTube'a.
Ej, nie podchodź pode mnie.
Dobra.
To jest tylko dół. Trzeba wykopać.
Dobra, ja się zajmę tutaj tym. Goddammit.
Chyba grunt ci się usunął spod nóg.
No bo ty mi rozkopałeś. A dlaczego by inaczej?
Trzęsienie ziemi było. O, czy to jest dziura, czy to ja mam jakiegoś buga?
Tutaj jest dziura.
Nieprawda.
To jest dziura!
Nieprawda, to nie ma żadnej dziury, no.
I...
Leć!
Brawo dla Witraxa. Po prostu jego...
Analog. No bo mi się analog zepsuł. Tepnij mnie tam.
Jest! Przecież ty masz ode mnie kody nadal. Na, na teleportację od razu mówię. Wygramy tylko na tych. Tylko tak przed odcinkiem, bo się biliśmy tak non-stop. Więc musieliśmy ich użyć. Na siebie. Rozkopuj drugą ścianę albo sufit, nie wiem co wybierasz.
Mhm.
Bo to nie jest takie hop siup. Jeszcze będziemy musieli iść po ten, po piasek.
Mm.
Nie wiem i tam... A nie, to dopiero pod koniec. Dobra. Już chciałem powiedzieć o jednej rzeczy. No co ty?
Czekaj. Weź, zatrzymaj się tam dokopać bardziej.
Już. Dobra. Jeszcze sufit. Na jedną kratkę wyżej i naprawiamy to. I brawo, krzywo rozkopałeś. Teraz będziemy mieli dziurę w podłodze.
Jakiej podłodze znowu? Dobrze wszystko jest.
Kurde. Drugi tak w ruch. Dobra. Jest. Yy. Nie marnuj kobla. Mówię ci coś. Albo zrobię ci...
Wojna koblem.
No, przesuń się. Patrz.
Albo ci zrobię... No, od tamtej strony. Albo ci zrobię to, co tej ścianie. <laughs> Mapą tak zasłonił.
No.
Dzięki za mapę!
Ej no, Anna, oddawaj mapę.
Proszę.
E, co?
Wyleciała? Leć tam! O szlak!
Żyję!
I zabrałeś całego tego kobla.
I mam mapę! I creeper mnie goni.
Jej. Zarąbiście.
Już nie.
Teraz będziesz mi robił ten. Podkopki. Pod hotel. Czekaj, nie wiem, czy tutaj się podkopałem, nie.
Tak.
To dobrze. Da fuck. Już się tutaj wykopałem? Co by tutaj jeszcze? Aha, wiem, co zrobię.
Ten kontroler.
Skrzeczy. Wiem, że skrzeczy.
Nie skrzeszę, tylko trudno celować nim tam, gdzie trzeba.
Tam gdzie się chce. Jak ja musiałem na niego grać przez tydzień.
No co z tym analogiem się dzieje?
Wyłącza się?
No.
Poczekaj, tu może coś... Z kablem. I ogólnie jest flash włączony, bo jest lepsza ostrość.
No, analog.
Czekaj, ile już się nagrywa? Jezu, już siedem minut. Chwila, tutaj się to w ogóle... Dobra. Jest trochę wolniej w filmie, ale to nic. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Robię most.
No weź już to zniszcz, człowieku!
Ty, ty żeś mi mapę wywalił.
D Bo powiedzieć, to bym cię tepnął i by nie było problemu najmniejszego.